Popatrzcie, kiedy my mówimy z kimś po angielsku, załóżmy, jak jest rozmowa kwalifikacyjna, na co się najpierw zwraca uwagę? Czy się zwraca uwagę na gramatykę, czy na wymowę? Pierwsza na tapet idzie wymowa. A wiecie, jakby pierwsze wrażenie robi się tylko jeden raz i to jest krótki <laughs> okres czasu. Tak jakby pierwsze 3 sekundy są najważniejsze, a my jesteśmy w stanie słuchać tak uważnie osoby przez około 30 sekund. Potem się trochę wyłączamy, już mamy pewną opinię na temat tej osoby. Więc jeżeli my mamy dobrą wymowę, prawidłową wymowę, to nawet jak się pojawią jakieś błędy gramatyczne, to my i tak zrobimy o wiele lepsze wrażenie na tej drugiej osobie, niż jeżeli byśmy mówili naprawdę z dobrą gramatyką, używali dobrej gramatyki, ale ta wymowa byłaby no taka no nie za bardzo prawidłowa.